Cześć, witam Was z kanału Karol w lesie. Wróciłem już z wakacji. Jestem już w naszych lasach. Wybrałem się na grzybobranie. Szukałem borowików. Borowików nie znalazłem. Widziałem dużo gołąbków. Są to grzyby jadalne, ale widziałem też grzyby trujące, muchomory. Wybrałem się na naszą kurkową miejscówkę. Poszukam tutaj kurek. Już pokazuję, jak ona wygląda. Tak wygląda ta miejscówka. Będę szedł tym rowem aż do końca. Zobaczymy, czy coś będzie. Jak coś będzie, to wam pokażę. Słuchajcie, trafiłem już pierwsze kurki. Zobaczcie, jak wyglądają. O tak. Wykręcimy je sobie. O. Tak wygląda ta kurka. Tej mniejszej nie będę brał. Niech podrośnie. Szukamy dalej. Położę tą kurkę tu. Tu jest następna. O. Zobaczcie, jak wygląda. Tak. Tam jeszcze widzę, jakaś rośnie. Ja tych grzybów nie będę chował, ponieważ je zostawię i potem je obetnę nożykiem. O, tu jest następna. Położę ją do tej kubki. Idziemy dalej, bo już widzę tutaj następne kurki. Tak wyglądają. O.